W Bergen trafiliśmy na start na wyścigi konne, gdzie tutaj są robione na takich mini dorożkach. I jest parking, który zarazem chyba stanowi widownię, bo jest coraz zimniej. My tu już mamy w dzień jakieś 15 stopni, w nocy chyba poniżej 10. O, kolejny jedzie. Chyba zaczynają.
100 meter igjen til start. Lite stykke feltet her til det tredje ledd V65 2. Galopp direkte på nummer 4 Celestic Place.
Poszli chyba. I auto im uciekło.
Utvendig så er det nummer 6 My Ability som tar hånd om takpinnen foran 3 Irons. Så kommer han også 8 Lucky Sunshine. Innvendig der bak en Lassie Lane galopperer 7 Happy So Easy. Kommer her med nummer 8 Lucky Sunshine som ny lederhest foran 6 My Ability. På vei frem da.
Z tego co zrozumieliśmy, idea jest taka, że one nie mogą galopować, tylko muszą takim szybkim kłusem biec.
Hest nummer 4, Disciple 9 High Speed Cook her opp mot passering første 500 meter. En 16,5, da blir det ny lederhest 9 High Speed Cook i føring her inn på den andre svingen. Fulgt av nummer 8 Lucky Sunshine. Så er han litt ut av det der ute nummer 3 Iron.
Ale też ciekawe jest to, że nie ma na to żadnych biletów wstępu, chyba że o nich nie wiemy.
Slipper da ned i fjerde innvendig.
Więc tak naprawdę się to utrzymuje pewnie ze sponsorów i z zakładów.
Tredje innvendig blir det på nummer 6 My Ability.
I wychodzą na prostą.
Femte inne på en Lassie Lane. Bak der 2 K. Kommer her mot passering 1000 meter, kilometer.
Zwiedzanie Bergen zaczynamy od Gamle Bergen Museum, czyli takiego trochę skansenu o Bergen sprzed mniej więcej 200 lat.
Tak, potem jest the Watchmaker's House, the bakery, the sea captain house.
Ale co to jest?
The baker house, the merchant house.
Tak się jeździło po Bergen.
Rzęsem.
Tak. Jest tam też fajny widok na cały Bergen. Na większość Bergen. Tu gdzieś jest stare miasto chyba za tymi wielkimi wycieczkowcami i tam planujemy później dojść. No i tak ogólnie rozłożone wzdłuż morza, na którąś z tych gór wyjeżdża kolejka. Dom zegarmistrza zamknięty i dalej uliczka pod górę.
Town. Here it comes. Welcome to Old Bergen. Welcome to my town. You might think my sir to last. Welcome to my town, where the future of today comes out of the past. Welcome, welcome. I bid you.
Married, you have to remove all your teeth and have new ones installed. Yes, so that her husband's family won't have to pay for her dentistry anymore. Come on, it won't hurt a bit. Really? 30 minutes? 30 minutes?
Teraz piekarnia.
Okej. To chodźmy dalej. Chodźcie do przodu.
A ten cukier mama.
Idziemy do...
Ten cukier mama.
Część mieszkalna.
Brali tabliczkę i było to tańsze. A jak już byli starsi, to dostawali pióro.
Mama musi sobie notatki zapisywać.
Nie było wtedy notatek, to było dla tych, którzy się uczyli.
Tu musieli mieć notatki.
A potem mieli Mikołaj dopiero pióro i uczyli się pisać piórem, ale robił kleksy, widzisz, są tu kałamarze z boku. Więc małe dzieci się...
Dlatego też wtedy chyba szkoła była bardziej na zapamiętywanie.
Popatrzcie, jakie krzesło jest. No to jest na jedną osobę. Więcej kamieni potrzebuję.
No i jest wreszcie gabinet dentysty, którego widzieliśmy na przedstawieniu. Prawie takie samo jak u nas. Kolega któryś mi mówił, że jeszcze doświadczył używania takiego właśnie ręcznego wiertła, że trzeba tutaj napędzać nogą w jakimś kraju. Teraz jesteśmy na poczcie albo w urzędzie, albo w jednym i drugim naraz. I tu jest chyba część prywatna urzędnika. Salon miejscowego urzędnika, gdzie mógł robić imprezy, i sypialnia główna.
Hello? Can you imagine? I get to live and work in this big, beautiful house for years.
Oh, it's a dream come true. Oh, but not that it's easy. There's so many chores and so much to do every single day. But I get to live up in the attic. I have a whole room to myself. I've never had that before. Oh, but every morning I have to get up at 6 o'clock, first crack of daylight, and I have to light all the fires in the entire house. And then I run downstairs into the basement and I have to do the laundry. There's a lot of laundry in this house. <laughs> And then, of course, back up I go, and I have to scrub all the pots and the pans, and I have to chalk them before I put them on the stove, and I have to start preparing breakfast and the coffee and the tea. And then just as I think I have 5 minutes to put my feet up.
Mikołaj wypatrzył coś, co trochę przypomina delfina lub orkę. Tylko już daleko odpłynęło. Chyba że to może taki tuńczyk jest. Nie znamy się niestety na rybach. No ale jest na pewno ponad metrowej długości i ma taką charakterystyczną płetwę do góry, trochę właśnie w stylu jak rekiny i delfiny. Ale skacze bokiem. No, wynurz się, delfinku.
Tak, Mikołaj zobaczył, że
I jesteś tutaj. No może to jest delfin. Dajcie znać w komentarzach, jak się znacie na delfinach. To jest zamek w Bergen. Chyba najstarszy w Norwegii. Z czasów, jak jeszcze król Norwegii nie był naprawdę królem, bo nie był uznawany przez papieża. Jesteśmy w Bryggen, czyli w Starym Mieście. Żurawie jak w Gdańsku. A my zbliżamy się do targu rybnego.
Do wyboru dużo różnych rzeczy. Wieloryb, ośmiornice, różne rodzaje ryb. Z górnego piętra Muzeum Morskiego widać port handlowy i załadowany prawie do pełna kontenerowiec. Ciekawe, gdzie wyruszy. I na koniec zwiedzania Bergen cynamonka. Podobno najpopularniejsze ciastko tutaj?
To rodzaj drożdżówki raczej takiej.
Przy fontannie i olbrzymim zalewie.